Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie dziesiątego lutego w czwartek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś w Ewangelii według świętego Marka czytamy o tym, że Pan Jezus pomaga pogance, która przychodzi, prosi o to, aby jej dziecko zostało uzdrowione, bowiem ma złego ducha w sobie. I oczywiście po rozmowie, po pięknej rozmowie, do której zachęcam, abyście przeczytali dzisiejszy fragment, Pan Jezus mówi, że Twoja wiara, Twoje słowa spowodowały, że Twoja córka została uzdrowiona. Ale o, do czego chce nas zachęcić dzisiaj Pan Jezus? Kochani, właśnie do tego, abyśmy czasami zrobili krok do przodu w pomocy tym, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Bo zobaczcie, że patrząc tak po ludzku, no Pan Jezus nie musiał uzdrawiać dziewczynki poganki, ale chciał to uczynić, bo chciał pokazać, że i my musimy zrobić krok do przodu. My często modlimy się za swoich znajomych, przyjaciół, krewnych, rodzinę. Pomagamy sobie w swoim gronie, pomagamy tym, którzy są nam przyjaźni, z którymi dobrze żyjemy, z którymi potrafimy rozmawiać, z którymi cieszymy się ze spotkania. Ale właśnie poprzez ten gest dzisiejszy Pan Jezus chce nas zachęcić, abyśmy właśnie robiąc ten krok do przodu, pomagali tym, którzy może nie znają Pana Boga, którzy nie są nam przyjaciółmi, którzy nie są gdzieś tam blisko nas, a potrzebują tej pomocy i może boją się po prostu zapytać, albo po prostu nawet nie mają okazji do tego, aby zapytać nas o pomoc, bo my z góry oczywiście odrzucamy ich, z góry odrzucamy to, co możemy dla nich uczynić. Dlatego zachęceni dzisiejszą postawą Pana Jezusa, nieśmy pomoc wszystkim ludziom na świecie. Nieśmy pomoc tym, którzy są dla nas dobrzy, którzy są naszymi przyjaciółmi, ale również nieśmy pomoc tym, z którymi może nie do końca nam się układa, z którymi nie do końca nam się dobrze żyje. Zatem niech Boże błogosławieństwo pomoże nam, abyśmy właśnie nieśli pomoc każdemu człowiekowi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.